Kolejne nagranie, kolejny odcinek, słuchajcie, trzeci już z kolei tego pejzażyku, pejzażyku z drzewami, pejzażyka, pejzażyku, co ja powiem, pejzażyka z drzewami. Słuchajcie, yy, kontynuа, kontynuuję pracę. Troszeczkę tutaj porozmazywałem i yy, wrócę do, do rysunku, od tego zacznę. Witam Was, ja Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. Yy, I dzisiaj malujemy obraz yy, techniką olejną, farbami olejnymi. Yy, taki właśnie pejzażyk yy, zrobiony z tego, <laughs> zrobiony na motywach, <laughs> na motywach tego, tej fotografii, którą yy, zobaczycie tam na moim kanale. Yy, teraz biorę mój czarodziejski cienki pędzelek, yy, numer, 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 numer trzy i biorę ciemną farbę, taką jak tutaj pamiętacie, tu był jakaś błękit, jakiś ten, tu już nie jest, tu jest czerń, troszeczkę mogę ją czernią złamać i trochę poustawiam, bo widzę, że tu mi pewne rzeczy pouciekały. Tutaj na pewno będzie większy, musi być kontrast z tym, z tym pniem. Tu go pozaznaczam. Tutaj z tej strony będzie ciemne, nie może być rozmazane z tej. Tu jakieś będą szczegóły związane z tym, że to jest, że to jest drzewo. Tam pójdą tu jakieś te yy, mm, drobne gałązki, które będą w świetle, tam będą rozświetlone. O, tu jakiś będzie też coś tam wychodziło z tego, ale, ale na razie to muszę po prostu pozaznaczać tylko tak linearnie, jakimś pędzeleczkiem, o, tutaj pozaznaczać te, te rzeczy. Yy, tu gdzieś pójść w ten, bo to trochę pogubiłem właśnie ten rysunek, dlatego ten obraz się zrobił taki mało ciekawy. Znaczy troszeczkę gdzieś tam rozmazany, nie, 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 mało konkretny, on może nie ciekawy. No zaraz będzie ciekawy, do, do tego zaraz wrócę. Tutaj też jakiś ciemniejszy. Ta, ta, ta strona zawsze tutaj z tej, tu będą na pewno jakieś ciemniejsze rzeczy, ciemniejsze punkty i to będzie się pojawiało, dlatego że tu jest cały ten, cały ta, ten element tutaj, cały ten, ten narożnik bardzo zacieniony. I tu teraz wezmę szpachelką też nałożę takiej ciemnego koloru, ciemnej barwy, o, i tu na pewno to będzie ciemne. Także o, dodam czerwieni, troszeczkę mm, tak złamię to, żeby to nie było takie ty, tylko granatowe, jakieś tam bardzo mocno. Mm, wszystko jest mokre, świeże, ale sykatywą trochę wmoczę szpachlę, żeby, żeby to troszeczkę rozmazać. To też będzie troszeczkę szybciej schło, a jednocześnie o, widzicie, też taki, mm, taka, taki zabieg tutaj. O, tu gdzieś to się skończy. Troszeczkę pędzelkiem zaraz to rozedrę. O, i teraz ponakładam za chwilę, tu troszeczkę yy, za mocno to zrobiłem, ale, ale nic straconego, bo zaraz wezmę takiej szarości zrobię i będzie ten cień. Także trochę, chwila, moment i poustawiam sobie ten obrazek, że tak powiem, yy, w odpowiednich proporcjach. Ta szpachla jednak nie jest, to nie jest ta moja ulubiona i, i będę musiał z niej yy, zamienię ją na ten mój kształt. Ona ma taki wydłużony kształt. Myślałem, że, że tym się nau-, no ale pewnie też się nauczę tym, tym pracować, a mam tutaj gdzieś, no nie mam. Gdzie ja miałem tą moją szpachlę? Yy, No trudno. Znowu jestem nieprzygotowany, moi drodzy. Nie no, musi gdzieś tu być. Przepraszam was najmocniej, już mam. Yy, na drugim stanowisku maluję obrazek farbami akrylowymi. Tam robię te abstrakcje moje, które wysyłam tam daleko w świat, a, a na pewno wam pokażę, bo, bo zrobiłem wczoraj piękny obrazek. W ogóle to yy, ostatnio jak Van Gogh prawie, bo jak wiecie, Van Gogh w sumie mm, na przykład mój, jeden z ulubionych moich takich yy, powiedzmy yy, malarzy, którymi, którymi się zachwycam. Van Gogh malował w sumie w swoim życiu, mm, Van Gogh malował gdzieś około siedmiu lat. Natomiast namalował y, ponad tysiąc obrazów. I Van Gogh y, codziennie malował jeden obraz, to mniej tak średnio jeden obraz dziennie. I, i ja <laughs> chyba teraz doszedłem do, tej, do tego etapu, że, że też podobnie, podobnie robię. U mnie jeden, a nawet więcej nieraz powstaje obrazów dziennie, także y, niedługo was zaskoczę, pokażę wam naprawdę niezły, niezły. Co prawda miałem to zrobić tak, że ten, na tym kanale miało być tylko, mm, tylko ten kanał miał być po to, żeby, żeby pokazywać to, co robię. No, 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 a chociaż, no ale to tak się nie da, no po prostu tyle tego jest, że i tyle musiałem spędzać nie wiem ile czasu przed tą kamerą i, i tak, i tak mam <laughs> chyba najwięcej w Polsce filmów na ten temat, a będę miał jeszcze więcej, także i, i, i dlatego słuchajcie, moi drodzy, moi mili widzowie, moi mili oglądacze, piszcie do mnie, napiszcie do mnie, co byście chcieli, żeby tu oglądać. Także ja będę, jestem bardzo zainteresowany tym, żeby wam te, te filmy moje były, były na wasze zapotrzebowanie, dla was, żeby, bo ja sobie mogę, wiecie, malować i, i to mi ten, będę, tam ktoś wspominał o, o rysunku, będę, zrobię rysunek, zrobię niedługo rysunek, żebyście, bo to też jest istotna rzecz, dla tych, którzy się chcą tym zajmować i to jest istotna rzecz, żeby, żeby dobrze, żeby ten rysunek był, żeby po prostu rysować, tak? Żeby mieć tę umiejętność w sobie, bo yy, owszem, kiedy ktoś tylko maluje po to, żeby sobie tam te, yy, żeby malować yy, intuicyjnie, wrażeniowo, ekspresyjnie, no to, no to okej, ale jeżeli ktoś chce naprawdę poświęcić temu yy, się i, i, i malować po to, żeby, żeby malować obrazy, no to musi mieć jakieś podstawy rysunku. Dlatego będę chciał te tematy poruszyć, które już wam od wielu, wielu, wiele, wiele czasu obiecuję, czyli te tematy takie jak portret, czy tam yy, nawet martwą naturę, którą gdzieś tam ustawię, albo z jakiegoś yy, takiego motywu, który gdzieś tam jest z fotografii, żebyście też takie tematy yy, chcieli i mogli, mogli yy, sobie zaobserwować, jak to, jak to robić, jak to malować. W moim wydaniu, a wy to sobie zinterpretujecie w swój sposób, na swój sposób. Tylko tutaj teraz będę chciał, czekajcie, troszeczkę rozbielę i troszeczkę tak rozjaśnię, ale tutaj też będą takie miejsca. Popatrzcie, teraz już wprowadzam niebieski do, do tego obrazka i wprowadzam, o tu musi być jakaś, chciałem taką linię od, odciąć, ale to teraz zrobię jeszcze, tu zrobię tak, A teraz to zrobię jeszcze tym. O, teraz tym śladem mm, będę chciał tu po... To na razie może wygląda tak nie, nie, nieciekawie, bo, bo, bo tu są różne ślady, różne, różne rzeczy w tym, ale, ale zaraz zobaczycie, że to wszystko jest <laughs> przemyślane. Znaczy działania szpachlą są nie, nietypowe, bo wiecie, to wymusza narzędzie, ale ono też wymusza, a jednocześnie nam pomaga, bo mm, nie, nie kierunkujemy się, na, nie, nie ustawiamy tego tematu, tego malowania, mm, nie gubimy tam tych, tych wartości, tego, co jest naj, najwłaściwsze, najwłaści, co jest najpod, jak to powiedzieć, co jest najistotniejsze w tym malowaniu, tak? Czyli zabawa kolorem, zabawa kompozy kompozycją, zabawa tymi zależnościami, z, zależnościami między barwami, tak? Wyszukiwanie tych, tych różnic kolorystycznych, tych kontrastów, tego fajnego spojrzenia na ten obraz właśnie z tej strony, taki malarski. No bo jeżeli mielibyśmy malarstwo, czy malowanie miałoby służyć nam temu, żeby, żeby wiecie, yy, owszem, są na przykład portrety, tam, żeby jakąś rzeczywistość odwzorować, no to to by było zbyt, moim zdaniem, ułomne, zbyt proste, bo no bo co to by nam dawało, tak? Fotografia zrobi to na, dla nas, za nas dużo lepiej i, i, i wiecie, dużo, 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 no dużo sprawniej i szybciej i tak dalej. No, nigdy nie, nie zmierzymy się z fotografią jako yy, takim medium, które, które no, rozumiecie, ma, ma to w sobie, yy, że, że, że rejestruje rzeczywistość, tak? My możemy ją zinterpretować i po to temu służy malowanie, temu, że, żeby nadać temu malowaniu jakiś charakter indywidualny, żeby to było dla nas jakoś tam, yy, o. Popatrzcie, teraz parę takich, będę tutaj nakładał parę tych, ponakładam parę świateł i już ten obraz zupełnie zaczyna in, żyć innym życiem. Tutaj aż do prawie bieli taki, tutaj też odpowiedź na pytanie, czy biel używać. No to nie jest biel, yy, zupełnie biel, ale to jest po prostu taki żółto-biały kolor i, i to będę tutaj, o, to będę podkreślał te, te, te kierunki, te yy, yy, zależności. Tu gdzieś oczywiście będzie gdzieś grubiej, yy, no, yy, jak to się chciał, chciał powiedzieć, mniej tej farby, yy, więcej, bardziej yy, fakturowo mniej, ale, ale jednocześnie popatrzcie, tu parę takich zabiegów, parę takich ruchów. Tutaj jest może za bardzo tych, yy, chociaż ten kierunek tutaj jest tego światła i zachowany i będzie pewnie yy, czytany. Ja to jeszcze z, tym, z tymi kierunkami wam podpowiem, jak to, jak to realizować, yy, bo można to w ten sposób, a można jeszcze pod, pod yy, to też są różne szkoły na ten temat, zaraz też wam o tym będę opowiadał. Znaczy nie, może nie zaraz, ale, ale będę wam o tym mówił. No tutaj sobie rozmazałem, a to nic. Nie.
No niektóre momenty będą wymagały po prostu jeszcze podejścia do tego yy, w jakimś tam następnym etapie, kiedy, kiedy będzie to mm, możliwe, tak? Że to nie będzie na tyle świeże, że o, tu aż, aż za... Nie, to troszeczkę rozmarzę. Palec też maluję. Troszeczkę przetrę szmatą. To nie był, nie był zły ślad. Nie, to nie był do, to dobry trafiony ślad. Czekajcie, tu jeszcze, aha, chciałem, mi się ciągle coś pokazuje mm, i mi tu przeszkadza, no ale tak to bywa z tymi... E... Aha, tu chciałem ten, ten rozświetlony żółty. To on będzie na przykład tutaj gdzieś na tym, y, on będzie gdzieś tu między drzewkiem się pojawi na jakimś fragmencie, y, tu gdzieś się pojawi. I w ten sposób, o, taki żółty jeszcze bardziej y, gorący, o, gdzieś tam jakieś drobiazgi. No i tak będę, będę sobie pomalutku. A tu będzie taki biało, mm, biało-błękitny. Troszeczkę mi bieli brakuje, ale troszeczkę tej bieli zaraz y, docisnę, wycisnę. Y, I trochę takich śladów tam zostawię. O, mam akurat biel cynkową. Mm. I troszeczkę takiego błękitu, jak to w tej nazewnictwie yy, firmy Renesans nazywa się on bielą, yy, bielą, błękitem śródziemnomorskim. Nawet nie mam tutaj tej jakiejś tuby przysypane, powiem, a jest gdzieś chyba tutaj. Śród, nie, to jest królewski. Królewski numer dwadzieścia, to chyba, albo to był, albo to był królewski. Numer dwadzieścia osiem, taki, taki błękicik. I ten błękicik chcę y, wykorzystać, żeby, tak jak mówiłem wam, na, na, na zdjęciu tego może nie widać, ale ja też będę chciał tutaj, y, żeby to kolorystycznie fajnie wyglądało, tak? Tutaj te światełka po, pododawać takich, o, takie drobiazgi gdzieś tutaj, właśnie takim błękitem, gdzieś, gdzie niebo przebija y, i pojawia się na tych, o, widzicie, to te, takie elementy, takie drobiazgi budują ten obraz, tak? Zaraz wam pokażę, jak to właśnie będzie wyglądało y, na tym, y, o, i tu jeszcze troszkę szczegółów, zaraz y, pododaję tych, tych zróżnicowanych y, miejsc y, z tym. O, gdzieś on tu gdzieś się też pojawi na tym. On tutaj gdzieś istnieje wokół tego, wokół tego, po prostu na tym obrazie. Może bardziej rozbielony. Jeszcze tej bieli wycisnę. Mm. A teraz mam tytanową biel. W ogóle pokażę wam też, zrobię takie nagranie, żebyście mm, złapali różnicę między na przykład bielą cynkową a tytanową, czym ona się różni, która jest bardziej trwała, którą wybieracie w swoim malowaniu. Także to też będę, tu jest wielkie jeszcze tutaj przede mną wiele zadań, których, o których będę chciał wam opowiadać i ten. Opowiadałem wam o ty, ostatnio o tej czerni, że, że zabija. Czerń po prostu w obrazie może być zabójcza, bo czerń, Ja jako młody twórca wielokrotnie się z tym, do, do dzisiaj się z tym męczę. Jedyną sposobem na zabijający ten, zabijający, zabijającą czerń, bo jeżeli za dużo czerni dodacie do koloru, to on ją wybrudzi. To nie jest wtedy kolor, yy, kolor, tylko jest jakiś taki brud, taka, taka brzydka maź. Jak już to się na paletę do Was gdzieś tam dostanie, to już trudno, nie wiem, jeżeli macie takie doświadczenia, to napiszcie mi, bo ja się z takim czymś zmierzałem wielokrotnie i dlatego wam, yy, was o to pytam, dlatego wam yy, chciałbym, żebyście mi o tym napisali. I wtedy jedynym sposobem na to, żeby tego uniknąć, żeby się tego pozbyć, to jest po prostu zawsze mieć tą czystą paletę. Dlatego dobrym sposobem będzie na to to, że, że właśnie ten, ten mój wypróbowany, podpatrzony u tego Igora Sacharowa sposób malowania na takim podobraziu. To jest po prostu mały bletramik, taki płócienko, yy, takie tańsze, które sobie kupiłem w sklepie dla plastyków i, i na tym maluję. Na tym robię z tego paletę i na tym yy, rozrabiam, rozprowadzam będę farby. I później na koniec, kiedy już skończę malowanie yy, w tym dniu, yy, na koniec tego dnia, kiedy już nie będę, yy, czy tam jutro, czy tam po prostu kiedy, bo wiadomo, akryle to bym musiał zrobić tego samego, czy tam nawet po paru godzinach yy, i przetrzeć to, to wytrę to po prostu szmatą, wykorzystam kolory, które mi zostały gdzieś tam, żeby to yy, nie, nie zaschły i bądź też, no jeżeli taka będzie potrzeba, no to, a, a nie, nie znajdzie się gdzieś miejsce, to też nie na siłę, bo, bo później, żeby, żeby tego nie zepsuć sobie obrazu, tak, żeby to się nie okazało, że wiecie, wykorzystuję, chcę wykorzystać, mm, no, chcę wykorzystać yy, farby na palecie i później tym samym yy, zepsuję sobie cały obraz, bo chciałem to wykorzystać, żeby nie zepsuć, a, a ten kolor mi tam nigdzie nie, nie pasował i no, tak, tak to wyszło, że później obraz zepsuty, i, znaczy zepsuty, w sensie, że był fajniejszy w momencie którymś tam malowania, a później się okazuje, że a teraz już nam się nie podoba i najchętniej to byśmy go przemalowali albo nie wiem, wywalili w kąt. Też, yy, też o tym będę też wam wielokrotnie jeszcze opowiadał. Yy, Jeżeli czujecie na przykład, yy, to taka uwaga do, do tych, którzy, nie wiem, rozpoczynają malowanie i coś tam nie wychodzi i mierzycie się z jakimś tematem, tutaj coś tam jakieś świetle, świetle, w cieniu coś tam próbuję, mieszam tam farby, tu mi się znowu brudzi, tu i się człowiek wkurza. Słuchajcie, jeden sprawdzony, najlepszy sposób na to, to jest taki, żeby po prostu to odstawić. Mi tak, ja chodziłem do szkoły muzycznej, to mi, tego mnie nauczył właśnie nauczyciel muzyki, taki profesor, tak, taki nauczyciel, pan Karaciński, który, pozdrawiam, jeżeli mnie ogląda, <laughs> może kiedyś mnie zobaczy, to, to słuchajcie, to on mnie tego nauczył i Kiedy ćwiczyłem na, na instrumencie, tak? Jeżeli nie jesteś, jesteś znudzony, już tam koledzy w piłkę grają, a to muszę tam piłować na tej cyi, na tym wstydzie, tak? Bo ja na akordeonie się uczyłem grać. No i to, wiecie, taki młody człowiek nieraz zniechęcony, szlak go trafia, że ten, no to odstawcie. Odłóż ten instrument, zostaw, zajmij się czym innym, zagraj sobie na komputerze, nie wiem, pobaw się z dzieckiem, cokolwiek innego zrób, idź, nie wiem, napij się herbaty, sobie zapasz herbaty, tam kawy czy czegoś tam i nie wiem, zrób cokolwiek, poczytaj sobie książkę albo po prostu zajmij się zupełnie czym innym i po prostu po godzinie dwóch, trzech, kiedy tam znowu yy, ta złość taka, taka wiecie, nie, nie ma, nie ma nic gorszego, jak coś robić mm, bez takiej radości, bez takiego spontanicznego, takiej świeżości. Po prostu jeżeli coś wam nie wychodzi i ten się, no to to odstawcie, no i to jest najlepszy sposób. Dlatego też będę o tym wam yy, o tym mówił. No i teraz po prostu się bawię bar barwą, kolorem, tak? Nakładam sobie tu w miejscach, żeby ten obraz się stał... O, popatrzcie, już tu się robi ciekawie. Tutaj teraz te zielenie, o, może teraz zrobię jeszcze, bo już się pewnie za chwilę jeszcze parę minut i to się kończy. Sobie taki zrobię, zrobię taki troszeczkę tej zieleni. O, tu będą takie jaśniejsze plamy tej zieleni, o, większe. Tu gdzieś jakaś plamka większa. O, i teraz tutaj będę starał się ten ślad, żeby ten ślad, o tu gdzieś, nie, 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 nie sugerujcie tam, znaczy nie musicie to trafiać zupełnie w tym samym miejscu, gdzie na, na tej fotografii to widać, tak? Ale tam spróbować sobie tak się pobawić mniej więcej, że tu, o, tu gdzieś jest jakieś światełko takie, ale właśnie to jest taka zieleń, a nie, a nie ten, i gdzieś tam się pojawi. I w ten sposób, w ten sposób sobie to potraktujcie. O, tu zrobię taką bardziej soczystą zieleń, mm, z tej takiej weronezowskiej i gdzieś pododaję tak, tam gdzie mi się o, pojawiają takie, o, gdzieś taki, i wtedy, popatrzcie, to się zrobi ciekawsze kolorystycznie, bo, bo ten, tej zieleni mm, nagle się zrobi y, fajne, fajne się zrobią tam ślady na to, o, i to się, i to się, y, i to się y, po prostu zrobi malarskie, tak? To nie będzie takie jałowe, bez, bez, <laughs> jak to jeszcze powiedzieć, miałkie, <laughs> jakby powiedział kabareciarz. No, po prostu bawcie się tym, bawcie się tym, róbcie, yy, malujcie fajne obrazy i, i piszcie mi do mnie, pokazujcie, możecie na Facebooku mi zamieszczać. Yy, przepraszam, że ja tam mało teraz komentuję i tak dalej, ale yy, zawsze, z reguły tak, tego nie robiłem i, i mało tego, ale już sobie tak postanawiam, teraz jak już będę miał więcej czasu, bo już będzie stronka hulała, będzie, będzie ten, będzie yy, spokojniej tutaj się wszystko odbywało, to, to będę wam będzie w kontakcie. Zapraszam, już yy, parę osób tutaj, że tak powiem, się do mnie zgłosiło. Yy, Chciałem wam powiedzieć, że już miałem bardzo fajną tutaj wizytę, zapraszam was do pracowni też, w pracowni, pozdrawiam Grażynę w tym momencie i, i bardzo, bardzo fajnie spędziliśmy czas, po prostu porozmawialiśmy o, o swoich pasjach. Grażyna mi pokazała swoje prace, przywiozła Przy okazji sobie tam kupiła jakiś obraz i, i na tym to, wiecie, mogę, mogę wam, z wami tak w ten sposób się spotykać i, i, i wam tutaj y, służę pomocą, służę jakąś tam radą, moją skromnym tym zdaniem. Y, Wiadomo, nikogo nie będę krytykował, żebyście, chcę was zachęcać do tego, żebyście malowali, a nie, a nie was jakoś tam w tym pogrążać, że tam coś wam nie wychodzi, powinniście to zostawić. Słuchajcie, w życiu wam czegoś takiego nie powiem, bo yy, mówię, jeżeli to robicie z pasją, jeżeli to wam sprawia jakąś radość, to jest najważniejsze. Efekty przyjdą, to tak jak wiecie, jest, nie wiem, przystępujecie do nauki, nie wiem, czegokolwiek, języka też nie potraficie, nie rozumiecie tego języka, nie potraficie w tym mówić. Przyjdzie taki moment, nagle coś ptryk przeskoczyło w środku w was i już wszystko jakoś jest jaśniejsze, wszystko jakoś zaczynacie rozumieć, wychodzić i tak dalej. Tak samo jest z malowaniem, no. Na początku to nie wiesz, dlaczego mi to nie wychodzi, dlaczego tu jest taki brud, dlaczego mi to w ten sposób się zrobiło. A po, po jakimś czasie powiesz, no kurczę, to już w ogóle nie będzie stanowiło dla ciebie problemu, yy, bo, bo po prostu to się zrobi, że tak powiem, yy, proste, yy, złapiecie ten mechanizm jakiś, który, który tym yy, kieruje. No i tyle, no. Tyle wam radzę, to wam radzę i, i trzymajcie się tego i będzie fajnie, będziecie się spełniać w tym malowaniu, będziecie zadowoleni z tego, co robicie i to jest najważniejsze. A że, wiecie, najgorsze jest jeszcze, jak nie macie wsparcia u bliskich, nie? Wśród bliskich. Nie, no co ty będziesz malować, co ty, przecież to ci nic nie da, to co ty z tego chcesz żyć, co ty będziesz takim, ty nie zarobisz nigdy na ten, słuchajcie, zarobimy razem, jeżeli nie teraz z tym, to róbcie to. Jeżeli macie jakiś tam, czujecie taką wewnętrzną konieczność, że piszecie do mnie, różni ludzie piszecie do mnie, ktoś tam yy, do tej pory, nie wiem, muzykował, coś tam robił innego, albo zupełnie nie był związany, a nagle, nagle chce malować i ten, róbcie.